Cześć, witam Was serdecznie. Kolejny dzień pracy przy zabezpieczaniu roślin. Co prawda zapowiadają teraz kolejne dwa tygodnie z ciepłymi nocami, nawet po osiem dziesięć stopni, więc w ogóle z tą pogodą nie można trafić. No ale cóż, jest chwila wolnego czasu, trzeba robić, bo później okaże się, że jednak zrobi się chłodno, a nie będę miał czasu, więc korzystam z każdej cennej chwili. Pierwsza budka, jak pamiętacie z poprzednich filmów, już jest gotowa. Tetrapanax na razie tylko przymierzam, nie zakładam mu jeszcze, ponieważ zniósł te mrozy jakoś dzielnie. Drobne uszkodzenia tylko mrozowe, ale generalnie jest jeszcze zielony i rośnie, więc niech będzie coś zielonego w ogrodzie. Jemu założę budkę dopiero po pierwszych takich solidniejszych przymrozkach. Gunnera niestety już dostała mrozem. No cóż zrobić, będziemy też ścinać liście i powoli ją przygotowywać do zimowania, ale to też po pierwszych przymrozkach, bo to jest jedna z odporniejszych roślin. Drugi basjok. Yy, oba zostają w gruncie, jak wiecie, ten jest razem z fuksją w jednej skrzyni. Właśnie zrobiłem taką rozpórkę, żeby, żeby ta buda miała jakieś zaparcie. No mam nadzieję, że przy dużych wiatrach nie odleci. Nie silę się specjalnie, żeby ta, tą konstrukcję drewnianą robić jakąś strasznie mocną, bo później przy rozbieraniu też jest masa pracy z tym, w związku z czym z jednej strony tylko jeden bok zabezpieczyłem. Będzie z góry dociśnięta jeszcze bloczkami betonowymi, więc myślę, że, że to wystarczy. Liście do dopełnienia jeszcze trochę dosypię. Też z liśćmi jest pewien problem, ponieważ jakby dostarczane mi są partiami. W sensie jak są suche, no to mam dwa, trzy worki i nie bardzo mam gdzie gromadzić, więc muszę te rośliny zasypywać liśćmi, no bo po prostu nie mam gdzie ich trzymać. Ale efekt negatywny już Wam pokazuję, tylko zdejmę tą płytkę i już Wam pokazuję efekt negatywny. Wlejemy wody, proszę bardzo. To jest banan ścięty cztery dni temu. Pamiętacie z poprzedniego filmu. Trzy bądź cztery dni temu ścinałem go i ten taki blady kolor jest już wypuszczony tutaj w budce. No rośnie w takim tempie, że masakra, ale no czego od niego oczekiwać, jak w budce jest dużo cieplej niż na zewnątrz, a na zewnątrz też jest ciepło. Także no przedwczesne zabezpieczanie roślin no też jest trochę bez sensu, no bo rosną i rosną, trzeba je w kółko ciąć. Ale już teraz będą deszcze, więc budka też będzie zamknięta. No zobaczymy jeszcze. Już te, te budki przygotowane do zimowania, no raczej będę je otwierał chyba symbolicznie, bo to jest bez sensu, bo roślina będzie jeszcze szybciej rosła. Wolę zajrzeć raz na jakiś czas i po prostu obciąć te przyrosty i tak go zostawić. To są kwestie budek. Teraz, moi drodzy, przymierzymy się do zabezpieczenia. Palmy, jak już mówiłem, będą miały budki z rusztowań, ale dzisiaj będę chyba zabezpieczał faksonianę, filifierę, przepraszam, jukę filifierę. Tą jukę zabezpieczymy. Mam na nią uszyty z agrowłókniny taki kwadracik. Muszę do tego dorobić konstrukcję drewnianą. No i w ten sposób ją zabezpieczymy. Podobnie zresztą ta duża juka rostrata, również mam uszyty takie ubranko na konstrukcję drewnianą i ta mała, ale tą dużą zostawimy na koniec, bo muszę to zsynchronizować jakoś z tą budką z rusztowania, która będzie zabezpieczała palmy.
Więc na razie nie chcę się wyrywać, dopóki nie ustawię rusztowania, bo to jest najważniejsze. Tą małą zabezpieczymy jeszcze dzisiaj. pięć minutek, budka zrobiona. I o to chyba w tym wszystkim chodzi, żeby to nie było zbyt skomplikowane. Cztery paliki, kwadratowe ubranko i cała robota. No jedną ręką to pewnie teraz przy Was tego nie założę, chociaż może mi się uda. Bardzo uważam, żeby się nie pokłuć, ponieważ o filifierę pokułem się już i to mocno, bardzo mocno. Nauczka zadziałała, teraz już uważam. O, proszę bardzo. Tak byle jak trochę założyłem, ale jeszcze rozpórki poprzeczne tutaj przykręcę, żeby bardziej usztywnić konstrukcję. Dół zabezpieczę folią typu stretch. Bezbarwną oczywiście tą jukę troszeczkę trzeba będzie podwiązać od spodu, żeby tak nie wystawała. I mamy właściwie gotowe. Roboty piętnaście minut, więc jakby problem z jukami w ogóle jest żaden. No teraz przymierzymy się jeszcze do tej malutkiej. Muszę teraz wyszukać odpowiedniej długości paliki i zaraz będziemy ją zabezpieczać. No i zobaczcie, jaka ładna budka. Juka w zupełności zabezpieczona przed wodą. Spokojnie sobie przezimuje w tym domku. Tak zostawiam. Nic już z tym nie będę robił. Teraz pozostaje jeszcze, pewnie w przyszłym tygodniu będę miał już uszyte ubranka na palmy. Pozostają jeszcze przymiarki tych, tych ubranek. Odpowiednie ustawienie rusztowania, bo to też ma duże znaczenie. Jestem bardzo ciekaw, ile roślin mi się zmieści. O ile tutaj prawdopodobnie wejdzie glorioza, traszek i karłatka i tutaj chciałbym gdzieś w tym miejscu skończyć rusztowanie. Bardzo blisko tej juki będę musiał trochę zebrać ten pióropusz w jeden taki pęk, trochę mniejszy niż jest teraz. Trochę postaram się go ściągnąć i wtedy dopiero dać budkę na jukę osobną. Natomiast tutaj będę chciał, aby w rusztowanie zmieściło się wszystko z agawą. To znaczy za wyjątkiem tej juki kalifornijskiej, która jest odporna na mróz i ona się będzie opierać lekko, może o budkę tylko. Chociaż docelowo to ona i tak stąd będzie wysadzona. Muszę mieć tutaj mniejszą roślinę na wejściu, nie chcę mieć takiej wysokiej. Wystarczy, że tutaj z drugiej strony na wejściu będzie rosła juka rostrata, która będzie rosła w górę, więc tu chciałbym, żeby był trochę taki wgląd w ogród, więc ta juka kalifornijska zostanie przesadzona z tego miejsca. Ale wracając do budki, niestety prawdopodobnie już nie, nie, nie sięgnę tutaj do filifiery z tą budką, a szkoda, bo wszystko by się zamknęło, ale też nie można budować aż tak ogromnych budek, bo to będą koszty ogrzewania horrendalne. No w związku z czym na pewno wejdzie wilczomlecz, na pewno wejdzie karłatka i jeśli wejdzie agawa, to również zostanie w gruncie. Ona tam do minus pięciu teoretycznie znosi, aczkolwiek mm, no zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało, czy przy tych małych przymrozkach minus pięć ja w ogóle będę grzał. Muszę się nad tym zastanowić. Wiem, żeby to wszystko się zmieściło w jedną budkę.
Niestety zaczyna padać i powoli przerywa mi pracę, ale na tym będziemy chyba powolutku kończyć. Postaram się jeszcze wykopać którąś z roślin i na dziś koniec. No więc jak widzicie, bananowiec zabezpieczony. Gunerze też już dałem budkę, co prawda bez liści, samą budkę. Niech już na nią nie pada, niech sobie wysycha przed zimą. Niestety, no już ogród wygląda, jak to powiedziała Kasia, bardzo mi się to spodobało, budkowy ogród, tak? No tak to niestety wygląda, gdyby jeszcze budki na palmy, to rzeczywiście będzie budkowy ogród. Było jeszcze dosłownie kilka roślin do wykopania, to są ostate, ostatnie, ostatnie, takie, że tak powiem. No niestety dostała już mrozem Brugmansia Maja. Kalla jeszcze jedna i tutaj jest jeszcze jedna kanna. Ale tą będę zimował w całej karpie, więc jakby tutaj nie ma z nią żadnego problemu. I na ostatnich rabatach jeszcze jest kilka kolokazji chyba do wykopania. Ale teraz ma być ciepło przez kilka dni, więc myślę, że z tym nie będzie problemu. Nie będę się szarpał tu na, na siłę. Po jednej dziennie sobie jeszcze po dwie będę wykopywał. Tu jest jedna kolokazja Fontanesi Black Steam jeszcze. Tej kolokazji Fontanesi Black Steam wykopałem całą masę, w sensie takich metrowych kolokazji. Mam kilka na zbyciu. Gdyby ktoś chciał, proszę pisać za jakieś tam symboliczne pieniążki. Mam tego naprawdę dużo. No tu kolejna kępa Black Steama, także jest ich naprawdę dużo. Wykopałem wczoraj chyba trzy czy cztery. Tu też wszędzie są po trzy, więc dziewięć czy dziesięć sztuk to dla mnie jest zdecydowanie za dużo. No ale nieważne, nie o tym miał być film. Figi już zrzuciły liście, wczoraj pozrywałem resztę owoców. Zostawiam je w gruncie. Ciężko będzie je jakkolwiek zabezpieczyć. Niestety ciężko będzie, bo te gałęzie są takie strasznie rozłożyste na boki. No jakoś będę kombinował z owinięciem agrowłókniną, zobaczymy, one są na szczęście są miękkie, w sensie można je jakoś zebrać do kupy, może jakimś drutem skręcę po prostu, żeby były w wąską rurkę, żeby weszły w wąską rurkę owiniętej agrowłókniny i, i tak będą zimowały. Nie przezimują, trudno, ukorzenię sobie znowu z patyka gdzieś tam, prawda? No nie mam miejsca na zimowanie już fig. I fajnie by było, jakby się sprawdziło, że wytrzymają w gruncie, no, aczkolwiek nie wiem, no, no nie jest to, jest to co prawda strona południowa domu, ale od domu jest dość daleko. To nie jest taka bezpośrednia odległość, żeby to ciepło z domu promieniowało, a tutaj za działką mam pola, więc od pól mróz wchodzi. No zobaczymy, trzeba to przetestować, żeby wiedzieć. I kolejna Brugmansia Daydreams, którą dość mocno przymroziło niestety. Wczoraj obcinałem patyki. Powiem szczerze, że nie wiem, czy z tych patyków w ogóle coś będzie, dlatego że są takie trochę miękkawe. No zobaczymy, za tydzień się wszystko wyjaśni. Dostała jednak trochę mrozem. No roślina na pewno przeżyje, natomiast te wszystkie miękkie części zielone, tak jak tutaj widać jakieś zmiany na, nawet na gołym okiem, to jasno i ciemnozielone. No niestety za późno ją będę wykopywał, już powinienem przed tymi mrozami dwa trzy stopnie. Brugmancje są jednak czułe. No ale trudno, no stało się, nie ma co kopii kruszyć. Yy... Kordylina australijska zielona zostaje w gruncie. Zobaczymy, będziemy kombinowali z jakąś osłonką najwyżej, czy z niczami, jak będzie wybitnie zimno. Tam jest druga, która zostaje w gruncie z małym traszkiem.
Ale tutaj chciałem Wam pokazać, zobaczcie, to jest akant variegata. A minus dwa w ogóle go nie rusza. Piękna roślinka. Zostaje w gruncie w tym roku. On podobno ciężko zimuje, ale dam mu kopczyk z kory. No i zobaczymy. Kolejny akant długolistny. Też zostaje w gruncie w tym samym miejscu. A tutaj mamy alstromerię. Słuchajcie, ta roślinka, ta kępa rozrosła mi się z dwóch malutkich korzonków, które dostałem od mojego kolegi, przewiezione bodajże z Madery. No rozrosła się przepięknie. Co prawda nie kwitła drugi raz, ona zakwitła mi pierwszy raz w ogrodzie zimowym jeszcze, jak ją wysadziłem i później wsadziłem, nie, przepraszam, w ogrodzie zimowym jeszcze mi kwitła. I później po wsadzeniu do gruntu poszła tylko w, jakby w masę <laughs> zieloną. Natomiast już nie kwitła drugi raz. No zobaczymy, jak będzie z zimowaniem. Niektórym z kolegów udaje się w Polsce zimować, również okryję je grubą warstwą kory i zobaczymy, czy jej się uda. Jeśli uda, to super, bo roślina przepiękna. No i koniec. I to by było na dzisiaj. Zbudowałem parę budek, trochę poogarniałem temat. Jeszcze przede mną kilka dni pracy i właściwie później można powiedzieć, że już będzie przerwa zimowa. W sensie tylko będę się zajmował roślinami w ogrodzie zimowym. No i moimi kolekcjonerskimi oczywiście. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.